Granica turecko-irańska. Tego się opisać nie da. Jestem nadal na granicy. Jeszcze cały czas w Turcji. Jest problem z moim paszportem, bo się zeskanować nie chce. Od sześciu godzin siedzę na granicy. Co, co jakiś czas próbują zeskanować paszport. Nie da się. Nie wypuścili mnie z Turcji. Jest, jest, jest. Udało się, udało się. Ech, właśnie wszedłem do Iranu. Najlepsze jest to, że <laughs> po drodze sprawdzał moje dokumenty i pytał się o certyfikat szczepienny, a ja mu wyciągnąłem kartkę z ubezpieczalni i przeszło. Aha, jest godzina dwudziesta pierwsza, nie, dwudziesta druga, bo tu jest jeszcze o godzinę później. Mam nadzieję, że się jakoś dostanę do Tabrizu, bo to jest jeszcze trzysta do trzystu pięćdziesięciu kilometrów. Na dworzu jest około minus dwudziestu, także nie mam zamiaru spać w namiocie. Kamera. Ej, o, ej, wideo. Dobra, ta, jak wspomniałem przed chwilą właśnie, <clears throat> nie, udało mi się w końcu wjechać po całodo-, całodniowych próbach ciężkich, nieudolnych do Iranu. <laughs> E, to mój kierowca, taksówkarz. Jedziemy teraz trzysta pięćdziesiąt kilometrów taksówką do mojego hotelu, bo jest godzina dwudziesta druga i nie ma już niczym w noc dojechać, a na zewnątrz w tym momencie jest minus siedemnaście. E, przyjemność ta jazda taksówką kosztuje mnie dwadzieścia euro, czyli dziewięćdziesiąt złotych za trzysta pięćdziesiąt kilometrów. No i on jeszcze będzie musiał wrócić. Także te, <laughs> także ciekawie. Ada. Zajechałem do Tabriza. Kierowca oczywiście chciał więcej niż się uzgodniliśmy, ale nic więcej nie dostał, bo nie miałem nic więcej i tak, a nie będę euro mu dawał. Byłem teraz <clears throat> prawdopodobnie w miejscu, gdzie powinien być mój hostel. Ha, no ale jest kurwa w pół do drugiej w nocy, więc nie ma się co dziwić, że nikt nie otwiera. A dwa, że stu procent pewności nie mam, że to jest ten hostel, chociaż numer się zgadza. <laughs> Dwa kilometry stąd widzę na mapie hotel jakiś. Miejmy nadzieję, że tam się uda, bo jest tak cholernie zimno, że normalnie mózg mi wy-, wy-, zamarza.
Wyszło na to, że dzisiaj jest piątek, a w piątek w Iranie jest święto. To znaczy, no taka nasza niedziela, prawda? Więc wszystko jest... E, wszystkie takie miejsca, gdzie można kartę SIM kupić czy wymienić pieniądze, są pozamykane. E, zjadłem. E, zapłaciłem osiem złotych za <laughs> posiłek dwudaniowy. Mm. E, I teraz e, uznałem, że <clears throat> muszę jechać taksówką na lotnisko, bo na lotnisku kartę SIM kupię na pewno. Więc teraz powiedział mi, że z następnego square'u mogę wziąć taksówkę <laughs> za euro, no na lotnisko. Uf. No i tak robię. Oby się udało, bo jak się nie uda skontaktować, to e, e, z wypożyczalnią samochodów, to mi jutro samochodu nie przywiozą. Na lotnisku nie ma kart SIM ani kantoru. Tak więc wracam do miasta. Strażnik na lotnisku powiedział mi, że mimo że jest piątek, żebym poszukał na bazarze. To idę poszukać. O, jest ciężko. Nie pasuje. No to siemanko, udało mi się wyjechać z Tabriz. Udało się dostać kartę SIM. Co prawda musiałem za nią zapłacić dwadzieścia pięć euro, ale no było bardzo ciężko. Oto autko, które wypożyczyłem. dwadzieścia euro na dobę yy, i czterysta euro depozytu, zwrotnego oczywiście, mam nadzieję w całości. No i co? Jedziemy! Dzisiaj do przejechania przynajmniej pięćset kilometrów. Chcę dojechać jak najdalej w stronę w stronę morza, bo tu jest zimno, przed chwilą śnieg sypał. Nic dzisiaj nie jadłem, kupiłem jakieś leklerki po złotówce. Całkiem smaczne, ale ale nie lubię kremu, bitej śmietany.
Ale lepsze to niż nic. Plan jest taki, żeby jak najszybciej dojechać w ciepłe rejony, bo mnie przeziębienie nie chce puścić. <clears throat> Po przedwczorajszym e, wymarznięciu się na granicy tureckiej e, znowu mnie przeziębienie wzięło mocno. Dzisiaj rano myślałem, że nie dam rady wstać. Zobaczymy, jak to będzie. Na razie jest ponuro. Minąłem jakieś pasmo górskie, całe zaśnieżone, ale widoczność jest słaba, bardzo pochmurno. Zapowiada się na śnieg, ewidentnie. Na opady śniegu. O, no i co? Ciężko jest. Iran jest ciężkim krajem. Jeździ się tu strasznie niebezpiecznie. Tak więc no, muszę jak najszybciej się wydostać. Samochód mam na dwadzieścia dwa dni. Do zrobienia siedem i pół tysiąca kilometrów. Znaczy w sumie to powinienem więcej zrobić, ale więcej nie zrobię, bo już mi się nie będzie chciało. I nie dam rady robić więcej tak codziennie po osiemset kilometrów, bez sensu. Przydałoby się mieć tutaj samochód tak przynajmniej na miesiąc. Ale kasa. Dobra, jem, jadę dalej. Chcę dojechać jak najdalej dzisiaj. Siemanko. Aktualizacja. W nocy po przejechaniu pięciuset pięćdziesięciu kilometrów stwierdziłem, że już nie mam siły i zjechałem sto metrów od drogi głównej w bok, żeby się przespać. W nocy napadało pięćdziesiąt centymetrów śniegu i utknąłem totalnie. Dzwonię do wypożyczalni, żeby zorganizowali jakąś pomoc. Jestem dwadzieścia pięć kilometrów od dużego miasta, <laughs> ale nie można się dodzwonić. Więc wymyśliłem taki sposób, <laughs> że wyrwałem tabliczkę, jakiś znak <laughs> z ziemi i się przekopałem. Przekopałem się i przejechałem ze sto metrów już i znowu utknąłem. Tak się musiałem przekopać, kurwa mać. Uf. Uf, uf, uf.
<laughs> Tu spałem, a tak przejechałem. Tu jest ten most. O! Nie mogę się poddać przecież, bo jestem w dupie. Taką tabliczkę wyrwałem. Trochę za ciężka jest i niewygodna do tego, co robię, ale przynajmniej jest. O kurwa. Au. Dobra, zorganizowana akcja. Będzie wyciąganie. Oj. O, hej.
بێرەوە بێرەوە ناویەتیا بە قوتاران.
Dobra, zobaczymy, co się, czy się uda to zrobić. Gaśnie, ciężko, ciężko jest. Nie ma ani my, ani... Ja nie wiem, czemu wypożyczalnia nie zaopatrzyła w łańcuchy. Oni też łańcuchów nie mają. Ale napęd cztery na cztery, co to jest? Navara albo Hilux to. O! Oh yeah. O! Wow. To jest moc jednak. Mm. Udało się, ja pierdolę. Udało się.
Tani
Okej, okej, yeah, okej. Woo!
Okay. Okay.
Okej, thank you.
Good morning.
Moi wybawiciele, hello. Udało się. Merci, thank you very much. Oh, fuck.
Facet konno, konno to se można jechać, koń się nie zakopie. <laughs> O, chwała Bogu tym dwóm policjantom, że mnie stamtąd wyciągnęli. Jeszcze prowadził całą drogę, żeby się upewnić, że dojadę do miasta. Teraz się rozstaliśmy, bo oni muszą zostać na posterunku swoim. Boże, nigdy w życiu się tak nie bałem. Byłem w dupie totalnej, totalnej dupie. Teraz jadę do miasta. Yy, muszę kupić łańcuchy na koła, żeby się przez te góry przeprawić. Mam trzysta kilometrów, żeby zjechać, przejechać przez góry i będę na nizinach. Na nizinach nad morzem nie ma śniegu, wiadomo. Ale bez łańcuchów się stąd nie wydostanę. Łańcuchy, wymiana pieniędzy, bo nie mam, e, mam tylko setki euro, dwie setki euro, a potrzebuję tomanów. E, I ewentualnie nocleg dzisiaj. Może do jutra te drogi będą lepsze trochę, jeżeli by nie padał śnieg, to e, no to co, to, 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 to może odśnieżą to jakoś, rozjeżdżą samochody, będzie łatwiej. W każdym razie łańcuchy też muszę sobie kupić.
Jestem akurat w kurdyjskiej knajpie i to jest seler. To duszony seler w bardzo słodkim, smacznym sosie i do tego chlebek. Rewelacja. I wszystko to za, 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 nie wiem za ile, w sumie chyba za trzy złote. Tak. Czyli wychodzi na to, że to kosztowało sto, sto pięćdziesiąt riali, czyli jakieś złoty pięćdziesiąt. A najadłem się naprawdę porządnie. E, jedyne co, to zastanawiam się, czy jeszcze jakiegoś mięsa, w sensie szaszłyka nie przekąsić. <laughs> Bo nie wiem, na jak długo taki kawałek warzywa e, mnie zaspokoi. Te. Wyobraź sobie, że cały ten śnieg, który tutaj wszędzie leży, to on spadł w ciągu ostatniej nocy. Przez to miałem taką przygodę, gdzie prawie się zesrałem. No, trzeba powiedzieć, że naprawdę tutaj jak pada śnieg, to już pada konkretnie. <laughs> O, ale jakby nie patrzeć, jesteśmy e, całkiem wysoko w górach, bo to miasto leży na wysokości tysiąc osiemset metrów i jest całe otoczone trzy i pół tysięcznikami.